Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie na kolejnym filmiku z Hearthstone'a. Dzisiaj zagramy sobie arenę
Moja magia zwycięży.
Jaino! Tak więc lecimy, zobaczmy, co my tu mamy. Burzyciel, protektorka, obrońca. No zdecydowanie raczej, ra, raczej obrońca. Burzyciel teoretycznie też nie jest najgorszy pod warunkiem, że ma się go jak utrzymać przy życiu. Eee, Berserker z Gurubashi na magu całkiem dobrze. Mm. Mm-hmm. No dobra, weźmiemy polimorfa. Mimo wszystko polimorf jest O P. Fireball. Zdecydowanie Fireball. E, krokodyl. Na tego typa nie mam ani jednej agonii, a krokodyl jest całkiem spoko. Przyczajona pantera, stożek, tajemna eksplozja. A może stożek? Stożek jest całkiem spoko. Flame Strike. Frostbolt czy żywiołak wody? Raczej żywiołak wody. Żywiołak wody wydaje się o wiele lepszy od Frostbolta. Flame Strike. To jest kupą, tym bardziej, że nie mam Silence'a. Teoretycznie mam Taunt Givera, ale tylko jednego, więc mech. To się raczej z niczym kombić nie będzie, więc weźmiemy bombijarza obłąkanego. Jakiś tu drop by się przydał, bo póki co strasznie slakujemy w tym temacie. Przyczajona Pantera czy Grizzly? Przyczajona Pantera zawsze zabija czteroturowe dropy, które mają pięć H P z pomocą Hero Power, więc niech będzie. Kapłanka czy Wkurzotron? Wkurzotron, Divine Shield, Hero Power, jesteśmy w stanie tym coś pozabijać, to można tam jakieś buffy sprzedać. Dobra, weźmiemy Wkurzotrona. Zobaczymy, jak się sprawdza. No tutaj myślę, że raczej Flame Cannon. Zawsze to za dwa many removal. Spoko. To jest słabe, to jest słabe, niech będzie zbieracz łuków. Żywiołak albo Arcane Intellect. Spróbujemy pójść w Arcane Intellect, czemu by nie. Tutaj jakąś mocną piąteczkę sobie wybierzemy. Kolejny polimorf. Polimorfy zawsze na propsie. Kolejny Water Elemental również zawsze na propsie. Eee, siła zaklęć. Obrażenia zaklęć, przepraszam. No teoretycznie jest z czym to kombić, chociaż ona też nie jest zła, ale niech będzie ten rozpylacz sadzy. Za trzy, trzy na trzy mech, obrażenia zaklęć plus jeden, więc brzmi spoko. Piątkę czy czwórkę? Czwórek jest w chuj, to wezmę piątkę. Ehm, to byłoby spoko, gdybym miał jakieś karty takie tanie, żeby mieć co osłaniać tymi odbiciami. Ja nie mam. To wezmę tego. Elementa oczywiście. Dwójeczki, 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 dwójeczki.
Taką, taką, taką. Wezmę sobie tą. Eee, tutaj kolejna dwójka śniegoczłap. Śniegoczłap. Zajebista nazwa. Niech będzie healerka. Trójka, ale słaba. Czwórka, których jest dużo. Piątka. Eee, najbardziej by odpowiadała trójka, tylko że ta trójka jest chujowa, za przeproszeniem. Ale dobra, wybiorę ją, żeby nie slakować. Eee, good. Żeby nie slakować we wczesnych turach. Trochę lipa. Więc weźmy krasnoluda. To nie... Ile mam mechów? Jeden. Dwa. Trzy. Trzy mechy może być trudno striggerować tego typa. To da nam kurczaka. To jest jakąś formą defensywy. No idea. Dobra, weźmy tego goblina całego. No, talia, polimorfy, firebole, jakieś freezy, elementale, trzy nawet, flame strike'i. Coś tutaj ciekawego się znajdzie. To lećmy przetestować, co to nam z tego wyjdzie. Zaraz się przekonamy. Tu, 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 tu. Janko muzykant, chytra baba, dziewczyna szamana. Nazwy epickie, szkoda, że, szkoda, że zawsze wypada ta sama środkowa.
Za zgładziciela!
Prosisz się o lanie.
Za zgładziciela. To i to out. Polimorf na szamana, w pierwszych turach raczej mało przydatne. Trzy dwójki. Okej, jest wybór, co zagrać. W której turze można najszybciej wygrać mecz w Hearthstone'ie? Trzeciej albo w drugiej. Nie jestem pewien. Okej.
Gotowe.
Druga, trzecia, czwarta. Nie wydaje się źle, złe. Co to w ogóle przedstawia? To no nie widzieli taką kreaturę, to ja nie wiem. Eee, zagramy sobie tego, czy zagramy sobie tego? No zagrajmy sobie tego. Jak ma Earth Shocka, to raczej nic nie zagra, bo w poprzedniej turze nic nie zagrał, w związku z czym po Earth Shocku też miałby dwa many max z coinem, więc nie powinien nic grać. Zobaczymy. Lum. Rybka.
Co tu robić?
Naprawdę? Znowu teraz będziemy czekali? A, słodko.
Hej, dawaj to!
Pantery nie zagramy, bo rozwidlona błyskawica, więc zagramy sobie tego typa. trzy. Many trzy trzy. Może być. No.
Tak sobie myślę.
Widzę, że mój przeciwnik ma tyle opcji, że każdą turę będzie analizował piętnaście minut. To spoko, spoko. Lubię takie te gry. Wiecie, one są szczególnie fajne, jak nagrywacie, nie? Bo tak przydałoby się coś mówić, a jedyne co przychodzi mi na myśl, kurwa, jak typ gra tyle czasu, to spać mi się chce. Ale cóż, nie będę narzekał, żeby nie było.
Hej, dawaj to!
Okej. On jest losowy.
Gotowe.
Ma pięćdziesiąt procent szansy, że zaatakuje nie to, co chce. Więc myślę, że spokojnie sobie w kolejnej turze go jakoś tam dobiję. Zresztą to nie jest najlepsze, najlepszy model zagrania. Ustawiać kreaturę przeciwnikowi, szczególnie kiedy można ją zabić. Ale spróbuję, zaryzykuję. No, chcąc nie chcąc, wybrał akurat najgorszy możliwy target. Ale co tu robić?
Zanazjata.
No i tak się kończy twierdzenie, że zabiję coś w następnej turze. Serdecznie pozdrowienia. Od wujka Gienia. Takiej niestety nic. Jakie inne opcje? Inną opcją byłby na przykład
Co tu robić? Co tu robić?
Taki manewr i taki manewr. Zobaczymy. A no tak to już jest, moi drodzy, że nie zawsze wszystko się przewidzi. W moim przypadku akurat bardzo... Znaczy, jestem w stanie przewidzieć, co przeciwnik może zagrać, natomiast rzadko kiedy mi się to udaje, kiedy nie zabiję mu kreatury. I to jest smutne.
Tak sobie myślę.
Spokojnie, stary, nie śpiesz się, mamy czas. Dopiero siedemnasta dochodzi, więc jeszcze trochę możemy posiedzieć.
Hmm, co tu robić? Hmm.
Jasna sprawa. Okej. A myślę, że tutaj na lajcie tak. Teraz pytanie, Hero Power czy kreatura? Kreatura. Łupu, cupu, łupu, cupu, łupu, cupu, łupu, cupu. Fire Elemental. Hmm. Będzie Fire Elemental, czy nie będzie?
Hmm, co tu robić?
Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Poczekasz sobie grzecznie. Rozprostujesz ko- kończyny, pójdziesz zrobić pranie. Później je wyprasujesz, ugotujesz obiad, zrobisz kawę, przeczytasz dwie książki.
Tak sobie myślę.
A to wszystko w czasie, kiedy twój oponent gra. Szóstą turę z rzędu. Dobre zagranie. Bez ścimy.
Się rozkręcam.
To fajnie. Dobra. Flame Strike'o. Niech będzie Flame Strike'o. I jedziesz.
Zniszczą cię żywioły.
Oj, stary, ciebie zniszczą, ciebie zniszczą.
Prawda jest moją tarczą.
Eee. Niestety nie mamy polimorfa. Mówi się trudno. Łupu, cupu, łupu, cupu, łupu, cupu, łupu, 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 cupu.
Hmm, co tu robić?
Okej, analiza taktyczna. Totem. Totem jest takim neutralnym zagraniem, można powiedzieć.
Trzeba gdzieś pomajstrować?
No i dwa typy. Okej.
Wygra. Twoja.
No w tym przypadku nie mogę powiedzieć, żebyś się mylił. Okej. Proszę, proszę, proszę. Wygraliśmy pierwszą grę, lecimy z drugą. Lecimy z tak zwanym temacikiem, tak? Swoją drogą, za moich czasów, znaczy kiedy chodziłem do liceum, to określenie lecimy z tematem było określeniem idziemy jarać marychę, a no taki tylko. Taka tylko krótka opowieść.
Jaina!
Janina.
Rexa!
Szuwarus. Okej.
Niech rozpoczną się łowy!
Prosisz się o lanie.
Okay. P, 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 p. No okej. Wygląda nieźle. Goblin grzmotnik. Jak ci grzmotnie, to nie wstonisz. Trój. Puszczamy rakietę w kosmos. Jej, trafiłem za pierwszym razem. Ale jestem zajebisty. Nie wiem, po co są te wajchy. Nie rozkminiam tego motywu z tym. Tutaj, no co? Trzy u góry, przyzwałem rzepę, przyzwałem... Co to jest? Diamenta. A nie, dobrze. Nic nie przyzwałem.
Nie zadziera!
Buta.
Ryja.
No, spadaj tym. Nic. Nic. Rybę. Latawiec. I zobaczmy, czy coś się powtórzy na trzech wajchach w dół.
Zajumam to sobie, dobra?
Nic. No, powtórzyło się. No, jest rzepa. No to jakkolwiek tego nie ustawić, to to chyba zawsze przyzywa tak samo. Nie, ja rozkminiam tej zabawy pięknej.
Gotowe.
Diament też chyba tam był wcześniej. Latawiec. Nie wiem, po co mają być te... Co, co mają robić te wajchy. Lewiozuka w pusty stół. Zawsze dobre zagranie. Bez bani. O, odpaliłem fajerwerki.
Przepraszam. Wybaczcie mi to kichnięcie, ale gdzieś mi w nosie zakręciło i musiałem kichnąć. Uff. Okej, może być. Nie jest to może jakieś super perfekto. O, spróbujemy wbić mu trzy obrażenia. Albo zaatakujemy Hero Power i to. To wtedy znowu ten zginie, odbroni, nie będę miał jak tego striggerować. Dobra, spróbujmy tego. No cóż, prawie trafił.
Chodź tu i walcz, robaku! Mroźne wilki są gotowe.
Mroczne wilki są gotowe, no dobra. Mm. No tutaj trade'ik. Nie, myślę, że nawet nie ma sensu tego zagrywać. Tak będzie chyba bardziej korzystnie. Więc mocniejszą kreaturę w stole niż słabszą.
Twa magia cię nie uratuje.
Okej. Co my tu możemy wykombinić? Możemy tutaj wykombinić na przykład to, na przykład to i na przykład to. Budujemy sobie ładną przewagę na stole. Tutaj akurat mamy takie mini combo to plus to. Co prawda, mając Berserkera na stole, jest taka ukryta mechanika w Hearthstone, że jak macie go na stole, to bomber go nie widzi. Potwierdzone info.
Moja tarcza za Argus!
Okej. Strzelimy w niego. Nie ma co się ten... Nie ma co się szczypać. O, dwie karcioszki. Super sprawa. A możemy nawet całkiem sporego wodza mroźnych wilków zagrać. Okej. Ale raczej będziemy się go starali zabić, tak myślę. Oczywiście starali nie zawsze oznacza, że nam wyjdzie.
Zobaczmy, mamy szósteczkę, no brakuje jednego, tak? Bo jest sześć, to byłoby osiem, jakbym strzelił, to byłoby jedenaście, on ma ten. Okej, no to spróbujemy zrobić tak.
Moja tarcza za Argus!
No i jak widać, udało się raczej bezboleśnie. Można by nawet powiedzieć, że to było. Nawet robiliśmy questa. No i takie gierki rozumiem. Fajne, miłe, sympatyczne, krótkie, a nie jakieś ciągnące się telenowele. Okej, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. W tym odcinku to już wszystko. Ja uciekam, zapraszam was na kolejne filmy z Hearthstone'a już jutro. A póki co na razie, hej, do zobaczenia. Pa!